Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto czekoladowe z pomarańczą. Ciasto jest bardzo smaczne, wilgotne, aromatyczne. Podczas pieczenia cudownie pachnie w całym domu. Do tego jest bardzo proste w przygotowaniu. Ciasto ozdobiłam mleczną czekoladą, ale możemy ją pominąć i na przykład ciasto posypać tylko cukrem pudrem. Radzę je również przechowywać w takim pojemniku, wtedy ciasto w ogóle nie wysycha. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Ciasto. Do rondelka przekładamy masło. Dodajemy sok, cukier, połamaną czekoladę i stawiamy na małym gazie. Podgrzewamy mieszając, aż masło i czekolada całkowicie się roztopią. Ściągamy z ognia i odstawiamy do ostudzenia. Masa może być delikatnie ciepła. Mąkę przesiewamy z kakao, proszkiem do pieczenia i sodą. Krótko mieszamy. Dodajemy jajka, jogurt, skórkę pomarańczową i ostudzoną masę czekoladową. Krótko mieszamy mikserem do połączenia składników. Gotowe ciasto przekładamy do keksówki i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około sześćdziesiąt minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzone ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Ściągamy papier do pieczenia.
Ja ciasto ozdobiłam mleczną czekoladą. Czekoladę roztopiłam w mikrofalówce. Przełożyłam do silikonowej buteleczki i na wierzchu ciasta zrobiłam takie ozdobne paseczki. Czekoladę możemy również wylać łyżką lub łyżeczką. Ciasto możemy również posypać cukrem pudrem. Na koniec ciasto posypałam kandyzowaną skórką pomarańczową. I nasze pyszne ciasto czekoladowo-pomarańczowe jest już gotowe. Pachnie cudownie, jest wilgotne i bardzo smaczne. Do tego proste w przygotowaniu. Polecam!
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.